Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Factorio Krastorio dwa z Karotem. Przywitaj się.
Cześć, siemano, myślałem, że już będzie tak jak poprzednio.
<laughs> E, zapowietrzyłem się w czasie witania, nieważne, nie będziemy tego ucinać, zaczynamy rozgrywkę.
<laughs>
Co dzisiaj robimy? Właściwie co dzisiaj? Ja mam w planach jeszcze bardziej powiększyć tą naszą tutaj produkcję drewna, ponieważ niestety są przerwy w produkcji i to mi się nie podoba.
Wiesz co? Mm, ja myślę, że ja się skupię na drugiej części y, naszej przepalary, żeby to jednak była miedź i żelazo na Maybasie. A ty co będziesz robił?
No, jak wspomniałem, mam zamiar nieco powiększyć e, szklarnię. Mam szklarnię mnóstwo w ekwipunku i je wykorzystam po prostu.
Jasna sprawa. Po co tu te drzewa postawiłeś?
<laughs> A, myślałem, że nie wyjdziesz, no.
<laughs>
Miałeś w ekwipunku, to myślę wykorzystam.
Serio?
<laughs>
<laughs>
No co, ładnie, ładnie wygląda. Eee, a tak dobrze wyglądało. Dobra, jeszcze i tak skoczę na chwilę do przepalarni. Mam dwadzieścia piecy w ekwipunku, które tam wsadzę. A niech już działa to.
Jasna, jasna sprawa.
A to już na pewno się przyda. O proszę, i gotowe. Gdzieś jeszcze jakieś piece są nieustawione? Chyba nie.
E, wiesz co, ja i tak pewnie w planerze sobie policzę, ile to ma być na pełny taśmociąg, więc
A no okej, no to w takim razie tam miłego liczenia. Niby tak, że powinienem to liczyć.
a ty zaopatrz, a ty możesz zaopatrzyć w końcu to.
Drewno. No cóż, ciągle mam wrażenie, że jest go za mało, zatem tutaj to zaopatrzenie jest dość istotne. To jak ja to zechcę rozplanować? Dobra.
Tak, na pewno.
Najpierw trzeba ustawić szklarnię. A propos, to całkiem ładna ilość tych szklarni już się zrobiła.
Tak?
U, tak, zdecydowanie. Można powiedzieć, że takiej ilości szklarni...
To chyba bardzo dobrze.
No, niby dobrze, tyle że to zaczyna więcej zajmować miejsca niż panele słoneczne. Um, czy ja nie mam taśmociągów? Jak niemiło. Dobra. Mm, brakuje mi egzoszkieletów. I to bardzo. Jak to można? Co tam w ogóle jeszcze kombinujesz? Co tam brakuje?
A gdzie są taśmociągi? Taśmociągi są tutaj. No dobra, tutaj w ekwipunku mi się robią loadery. Właściwie mogę sobie wziąć. Właściwie mogę je tutaj usunąć z produkcji. Okej. No a tutaj mamy dostawy drewna. W ogóle tego drewna to będzie schodzić tyle, że mimo wszystko chcę czy nie chcę, to mam wrażenie, że te szklarnie prędzej czy później zabiorą wszelkie zanieczyszczenia. No tutaj akurat jest tego mnóstwo. Co to się dzieje? Czemu ja ciebie nie słyszę?
O, skupiałem się.
Co tam mówisz?
E, skupiałem.
Aha, tam skupiasz się na produkcji tego wszystkiego. Dobra, niech i tak będzie. Mm, dobra, w takim razie uruchoń, uruchoń to. To szklarnię trzeba uruchomić i tyle. A właśnie, przy badaniach. Przy badaniach powinniśmy mieć jeszcze jakieś inne szklarnie, z tego co pamiętam. Gdzie to tylko było?
Tak, na pewno.
A nie, to jest bioprzepalarnia. Okej. Tak, zdecydowanie to wygląda dość interesująco.
Chyba ten nam nie pozwala.
To. Aha, czyli te modyfikacje...
E, ten.
Wiem, że ta modyfikacja nie działa jak powinna. A ja na razie się z tym nie bawię, więc tutaj troszkę nieważne. Hmm, zróbmy to w ten sposób. Tutaj damy to, a to w tym miejscu w ten sposób.
<clears throat>
Tutaj loadery.
Dobra. To z tym później. Później się z tym pobawimy.
A co? Finalnie nie działa jak powinno.
I
To niedobrze. O, tutaj brakowało zasilania.
dlaczego mnie to nie...
To nigdy nie działa jak powinno. To jest normalne. Standardowa rzecz, która zawsze się zdarza.
Dobra, to idzie tutaj.
Niestety nigdy.
Ale przynajmniej są rzeczy inne, które być może działają. A których nie wykorzystujemy.
To znaczy... To znaczy, to działa z tego co zauważyłem na automaty montażowe, a nie na piecyki. Co jest moim zdaniem dziwne.
Ha. No, chociaż... Dziw... Chociaż no tak, no piecyki właściwie. Chociaż można powiedzieć, że piecyki częściej bardziej by się dostosowywało do taśmociągów. Ale nadmiar piecyków to chyba nigdy nie jest problem.
Właśnie. No tak.
Okej. Mamy dostawione kolejne dwadzieścia szklarni jakoś. dwadzieścia szklarni czy nie dwadzieścia? Chyba dwadzieścia szklarni. Teraz powinno być więcej drewna.
O, im więcej, tym lepiej.
No tak, no i patrzcie, jak zanieczyszczenia znikają spod tych szklarni teraz. Tak szybko dość.
Już patrzę. <laughs> Usuwają wszystkie zanieczyszczenia, nieźle.
Chociaż to jest to taka ta... To są te takie małe zanieczyszczenia, też można powiedzieć. Ale działają, to jest ważne. Mam nadzieję, że teraz będzie choć trochę płynniejszy przepływ tego drewna.
Tak.
Chciałbym, żeby ta przepalarnia szła.
I też mam taką nadzieję.
Bo jak nie, to po prostu zarzuci się więcej szklarni. Też jest zawsze jakieś wyjście.
Dlaczego zawsze musi mi brakować rozdzielaczy na odcinku?
Brakuje ci rozdzielaczy? No niestety będzie brakowało dalej. Trzymaj, pięć. O, to, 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 tyle tutaj było. Hmm.
Mhm.
Mam teoretycznie, nie mam zęb-, zębatek brakuje bardzo, wiesz? Tutaj chyba wypadałoby zrobić
Trzeba chyba dostawić drugi ten.
to drugi.
Eee, drugi automat.
Znaczy tutaj bardziej mam chyba w planach zrobić po prostu normalną produkcję zębatek i tyle.
A, można i tak.
E, tutaj raz, dwa, trzy. Powiedzmy, że dziesięć automatów będzie na tę chwilę produkowało zębatki i to powinno, powinno w jakiś sposób działać. W jakiś sposób. Oby jak najlepszy.
Oby.
Aha, i tutaj loadery ze wszystkich miejsc.
Okej, to jest zrobione. E, teraz dostarczenie żelaza. Tutaj jakoś ładnie trzeba by to zrobić. E, aha, nie ma rozdzielaczy. Hmm, to by się spodziewał. A teraz bez rozdzielaczy to będzie ciężko dość. Tutaj trzeba się nieco postarać, jeżeli chodzi o to.
Oj, trzeba, trzeba.
Ale możliwość...
Ja się zaopatrzyłem we wszystko, tylko nie rozdzielacz.
<laughs>
I znowu cały odcinek będę budował <laughs> przepalarki.
Dobrze. Dobra, teraz jesteś jak typowy robol, no. Rób co do ciebie należy i nie narzekaj.
Aj tam. <laughs>
<laughs> Ale spokojnie, to się potem przyda.
Tyle to sam wiem.
Aha, właśnie, jedna rzecz. Te loadery mi nie pasują, jeżeli chodzi o... Jeżeli chodzi o wkładanie surowców do automatów.
U, a czego?
Ponieważ to nie wygląda tak, tak zgrabnie jak z podajnikami, wiesz? No ale zaraz to rozwiążemy.
A to, a to nie ma najmniejszego problemu. Możesz użyć podajnika.
Nie ma podajników. Podajniki używamy tylko wtedy, kiedy są konieczne. A, no i tak, to także jest jeden punkt, dla którego mnóstwo rozdzielaczy ucieka, bo wszystko idzie... Wszystko idzie, cóż, do automatów. Każdy jeden automat musi być wyposażony w jeden rozdzielacz praktycznie.
E, no tak.
Tak więc to tutaj jest, tu jest ten haczyk.
Bywa. I nie tylko automat.
Mm. Ale okej, pierwsze zębatki już się produkują, więc tutaj jest jakiś progres. Jak damy to tu i damy to tu. Tak, przy okazji wszystkie loadery trzeba tu obracać, spoko.
Nie, wystarczy taśmociąg. I sam się obróci.
A, no to okej. Dobrze, dobrze to wiedzieć. Ta informacja się przyda zdecydowanie.
Myślisz, że jak ja stawiam co chwilę?
<laughs> No widzisz, ja tutaj to robię z przyzwyczajenia, mam wrażenie takie.
Rozumiem.
A do pewnych rzeczy na podstawce, jak się jest przyzwyczajonych, to ciężko się pewne rzeczy oduczyć i tyle.
Ale póki działa, póki sprawdza się. A, usuń te loadery. A to poprowadzę w te miejsce i teraz będzie spoko. Dobra, teraz to będzie działać.
Mhm. Ale masa wygląda.
To jest.
Patrz, polara.
Aż tak zła jest?
Taka masa.
Aha. No okej. Dobra, mamy teraz dostatek zębatek jak coś. Myślę, że dobrym pomysłem byłoby zrobić już jakieś badania.
Gitara.
Chyba jakąś taką infrastrukturę typowo dla badań.
Mhm.
Ponieważ wszystko, wszystko inne już mamy.
Bez problemu.
To co najpotrzebniejsze w każdym bądź razie. E, tak więc podstawowe karty techniczne, a miedzi jeszcze nie mamy.
Jasne.
Wiesz co, pójdę, pomogę ci robić tą... O, przestraszyłem się, że nie włączyłem nagrywania. <laughs>
<laughs> No to byłoby.
Ale tak, tak patrzę, kurczę, nie świeci mi się tu nic, dobra, ale na szczęście jest włączone. Dobrze jest mieć dwa ekrany. Ogromny plus.
O tak, zdecydowanie.
I wiesz, że mam ponad sto loaderów?
E, to daj tutaj.
O, dam, zaraz tam pójdę, tylko jeszcze zrobię trochę piecy.
I tak wszystkie pójdą.
A, wiadomo. Gdzie ja mogę zrobić piece? Piece idą tutaj, ale raczej nie chcemy ich w setkach. Więc tutaj poklikam chwilę. Dobra. Zrobię niecałą, czy zrobię ponad setkę. Uruchomię produkcję szkła, ponieważ szkła to ja chcę maksymalnie. Może powinienem to zautomatyzować w końcu.
Hmm. No, od tego robimy przepalarę.
To nie. Ja tutaj w ogóle... No tak, zrobię to w ten sposób. Gdzie są piece? Piece mam tutaj. Potrzebuję ich dwóch.
A, faktycznie taśmociągi obracają to, jak miło.
A ten jak zwykle mnie nie słucha.
Słucham cię, tylko po prostu sprawdzam to przy okazji. I patrzę, no działa to, co mówisz, w takim razie mówię, że no, no działa, nie? To tak jest. To wszystko jest tylko w ramach informacyjnych. Tutaj nie ma żadnego podtekstu, że ciebie nie słucham czy coś. Nawet jeżeli ciebie nie słucham. Czasami. Spokojnie. <laughs>
<laughs>
Tutaj wiesz, droga całkowicie wolna. Aha, e, dziwię się, czemu mi loader nie wypakowuje ze skrzynki? Ponieważ trzeba są dwa loadery, nie?
A no.
I tutaj skrzynka.
Ten jak zwykle chce na własną rękę.
No oczywiście, tego typu poznawanie jest najlepsze, najciekawsze.
Otóż.
E, a, i tutaj przepalarnia szkła. Ech. No tak.
No fajnie.
Jak z rozdrabniarki wyjmuję piasek, to przecież muszę drugi loader do wkładania tego piasku, prawda?
Przykro mi.
Niestety. O, i teraz zadziałało.
I ten moment, gdy wszystko. I ten moment, kiedy muszę tu przyjść i wszystko wziąć.
To? No nie, no spokojnie.
Hmm? Co ty tu robisz?
To. Automatyczna przepalarnia szkła.
A, okej.
To jest bardziej skomplikowane niż jakbym to robił na podajnikach.
Chyba.
<laughs> Ale tak naprawdę, nie? Tej infrastruktury.
Czy ja wiem?
Te, te ładowniki na końcu wyglądają tak skomplikowanie, że nie wiem, nie? Ale to tylko tak wygląda. Teraz pomyśleć całą fabrykę właśnie w tych podajnikach, nie używając żadnych taśmociągów.
Ja wiem. O nie.
Znaczy, tak wszystko, tak wszystko zbite, że tylko ładowniki są potrzebne, żeby transportować surowce. No to, to byłoby... To...
To by było interesujące.
Tak. Niby interesujące, ale to tylko z jednej strony. Czemu tutaj, czemu tutaj jest wungiel? Nie ma wungla, jest drewno. To ja mam skrzynkę specjalną na drewno.
Jak ci się tylko chce latać, panie.
Zrobiłem tak, żeby był dostęp, bo aż tyle tego węgla nie potrzebuję.
A czemu to nie wydobywa kamienia?
Bo drewna nie ma, drewna nie ma. Mój panie.
A nie. Po prostu pod spodem się skończył.
A,
Tak więc teraz to nie moja wina, że tego nie wydobywało. Dobra. Drew...
twoja wina, twoja wina, zawsze twoja wina. <laughs>
<laughs> Jak to woli. Dobra, drewno tutaj, kamień tutaj. Czy piece przepalają? Przepalają. I czemu do rozdrabniarki nie jest ładowany kamień? Oto jest pytanie.
To jest pytanie, na które nikt nie zna odpowiedzi.
E, filtr kamień? Czy ja muszę filtr ustawić, wtedy zadziała? Aha.
To co?
Dobra.
Słyszałem, że chcesz mi pomóc przy tych przepalarach.
Tak, tak, już wszystko tutaj przyszykowałem. E, jakimś cudem w ładownikach był piasek wsadzony i dlatego to nie działało.
Eee, aha.
O, mogę w ten sposób to ułożyć.
To chyba moja wina.
Niezależnie czyja to wina, w tej chwili to uruchomiłem. I mamy dość sporą ilość piasku i dość sporą ilość szkła. A do szkła sporej ilości jeszcze trochę brakuje. E, dobra, rozdzielacze są, piece mam, zatem idę już tą przepalarnię budować. Tak, żeby widzowie zobaczyli, jak to wygląda. W końcu trzeba coś ruszyć z tym.